Dzień dobry, jestem w pociągu Bathory, którym jadę do Budapesztu, ale jeszcze nie dzisiaj. I akurat mi się trafiło, bo przesiadam się tutaj i podjechał ten pociąg, którym będę właśnie wracała z Budapesztu. Więc pokażę Wam parę ujęć tutaj. Fajne lampki są. Wagon gastronomiczny tutaj pokazuje, że jest w tamtą stronę. Tutaj na razie przedział jest wolny, więc posiedzę, a jak słuchajcie, nie ma firanek. Światło działa. O, jest światło, tak. Jest światło. I o, pokażę Wam jeszcze. Tak wyglądają kontakty. O, takie są stoliki. Z centralnej odjechałam. Słuchajcie, nie no, luksus. Widzicie, po 3 siedzenia. Ja sobie kupiłam właśnie bilet w takim wagonie. Przedziałowym oczywiście. Bathory. I będę sobie ewentualnie, jeżeli naprawdę będzie dużo osób, to no nie będzie takiego ścisku, mi się wydaje. Że będę miała taki przedział, ale mam nadzieję, że w Warsie będę siedziała i tam spróbuję i pokażę Wam Wars, pokażę Wam, no dużo Wam pokażę, tak? Pokażę Wam z dwóch pociągów Wars, wagony, wszystko, tak? Tak będę dwoma relacjami jechała. Także zobaczcie jeszcze. No, jakie fajne drzwi. No widzę, że dużo pustych już przedziałów. Wszyscy wysiadają na wschodniej. Pociąg jedzie jeszcze do Terespola, bo on jedzie z Terespola do Budapesztu Nyugati. Idziemy dalej. I tutaj też wszystko wolne jest. Ale szeroko tu jest na korytarzu.
Tak wygląda toaleta. Klamka duża jest. Kontakt. Słuchajcie, to jest czeski wagon. Także, ale wygodnie, naprawdę, wiecie? Wygodnie jest. Aż mi się nie chce wysiadać. Super. Także wysiadam, bo nie zdążę. Siedziałam w tym wagonie właśnie czeskim.
Pociąg przyspieszył. Ze stacji Modlin wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Planowany przyjazd pociągu o godzinie 19:42. Pociąg kończy bieg. Train from arrives on track 2, platform 3.
Bathory.
Train terminates here.
Słuchajcie, właśnie Batorym jadę za kilka dni.
Pociąg ekspres Intercity Premium.
A nie, no fajne są te pociągi, wiecie.
Do stacji Gdynia Główna przez stację Mława Górna, Malbork, Gdańsk Główny.
Super pociąg już kończy bieg w Terespolu, bo on jedzie z Bathory, kończy bieg, jedzie z Budapesztu do Terespola. Już blokada na drzwiach i odjazd.
Odjazd pociągu o godzinie 19:48.
Żegnam się z Wami z Warszawy Wschodniej. Pokazałam Wam, jakim pociągiem będę jechała. Bathory, ale pokażę Wam wagon sypialny, wagony, wszystkie wagony. Przejdę się po całym składzie.
Pociąg Intercity. Oleńka ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Wrocław Główny przez stację Warszawa Centralna, Żyrardów, Skierniewice, Częstochowa, Opole Główne wjedzie na tor szósty przy peronie drugim.
No i chyba to tyle. To był taki krótki filmik. Pierwszy raz jechałam tym wagonem czeskim, także fajnie. I na pewno będzie wygodnie, jak będę jechała tam do Budapesztu i z powrotem.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 19:49.
A tutaj mamy Pendolino, zbliża się na Warszawie Wschodniej. Także Pendolino ostatnio jechałam. Polecam przejechać się oczywiście. No nie każdy lubi, ale polecam się przejechać chociaż raz. Chociaż raz. Można sobie bilety w Super Promo kupić po 49, nawet nie po 50, po 49.
Zachodnia, 21 przy peronie siódmym.
Także pozdrawiam Was i do zobaczenia w Budapeszcie, a jeszcze w międzyczasie będą filmy z pociągu, bo zanim pojadę do Budapesztu, to będę jeszcze no, po Polsce trochę śmigać. Wrocław, Gdynia, także zapraszam, papa. Buziaczki, trzymajcie się.